Tam się podbiło chyba i to Ten najazd jest chujowy.
Ostatni raz, jak nie to idę stąd.
Dobra!
Dobra, to jest Mostaszowa, dawaj! Idę!
Dobra!
No! O, jest mocnym pojeździe!
Przymierz się najwyżej! Ej, skąd wy widzę poszedł ładnie?
Can-Amem to tak z miesiąc dobry.
Jakoś tamto!
Zaraz gałąź przeszkadza. O.
Jedziesz?
Tasmany rosną w siłę. Nowa ekipa, w sobie stara, ale w, w tym, w odnowie. Buduje się i idzie kurwa ostro, podjazdy. Ogień! Mariusz! Niech odjedzie. Rafcio, spróbuj, tu jest elegancko. Pięknie, ściocha. Górka sztos, jak zawsze. Tu kolega, młody rider, robi robotę na razie, ładnie dzisiaj. Troszkę za wolno, za wolno, ale, ale się uratował. Trochę wolno było, no. Dawaj, Sławek. Rumun! Dawaj i ty! Tu jest luk! Tam żeś wjechał, to i tu wjedziesz. Ogień, ogień! Wojtek, klepa, zobacz koło tamtego, z tą sztycą złamaną, co żem robił, zobacz ile tu w koło się zrobiło. Tu się koco, jak teraz grzyby wysypie, skóra. Jeden podjazd, drugi, trzeci. Jest tu jeszcze w planach jeden gdzieś, ale zaraz, bo dopierośmy wjechali, to rozgrzewka. Wojtek, o, tam może coś się zrobi. Tu już jeden koło drugiego, jak ino górka lepsza, to musi coś być. Który tam jeszcze tu ma? Miścio, dawaj.
To było za wolno w ogóle! Nie, on się boi tego wybicia chyba. I ogień! I... Szybciej tu z dołu! Ogień stąd i pizda! I wio! Uciekaj, uciekaj! A czego odpuściłeś gaz? Gaś go! Czego gaz odpuściłeś? Gaś!
Stawiaj go szybko. Dawaj go do góry. Dawaj go do góry.
Do góry go, do góry! Czego gaz odpuściłeś tam? Ty żeś tam stanął, niepotrzebnie. Wszedłeś ładnie, wskoczyłeś, było...
Wszystko było super.
I żeś skoczył, no nie?
Tylko kurwa, jakbyś trzymał na hamulcu, by my go utrzymali.
No, ja byś nie zaskakiwał, no. To by było elegancko.
Jakbym dobrze, tylko bez hamulca to my nie ten, ja go trzymałem, ale on się wyrwał.
Kurwa. Bo bez hamulca to nie utrzymaliby go.
Gdzie go utrzymasz? Można było za klamkę.
Nic ci nie jest?
Nie, bo nie.
Nie, to to ty chuj.
No to...
Dobrze, że spierdoliłeś właśnie.
Dobrze było. Jak na pierwszą rolkę, fajno, efektowno. Zatrzymać, daj grabę koledze staremu, umiesz rolki robić.
I tam jak, no takie, pod tego. No i tam jak już stołeś, trzeba było...
Tyś niepotrzebnie go chciał trzymać, chuj.
Trzymaj.
<laughs> Mokry musi być, bo inaczej to nie.
Daj na diabelskiego fiutka i...
<laughs> Nie zmieści się. <laughs>
To się nie powinien złamać.
No.
Nie się zapnę razem z tyłu. To nie, nie zapnę, wyjedzie.
Kurwa, przejedzie.
Dobra.
Nie.
Serwis A T V.
Rumuński serwis.
Ale to nie próbuj do tyłu śmierdzi, coś poszło.
Prosto.
Tylko nie puszczaj.
Taki płyn chyba.
Może woda się wylała.
Przy...
Nie, to gacie.
Przy No. Twoje chyba, kurwa. No. Prostuj sztycę, dawaj. No dawaj na wstecznym do tyłu. Dawaj na wstecznym. A tu jeszcze nagno. No widzisz, idzie.
O, widzisz, już idzie.
Dawaj na wsteczny.
Lekko tylko wstecznym cykniesz i... Nie, nie, siadaj, siadaj.
Dawaj.
Nie.
Wjedź na niego. <laughs> Nie będzie go zrywać. Kurwa, rozerwij go. Kurwa, przyjedź ta jeszcze P K S Ostrowiec, będziemy ciągnąć.
Ciąg. Ja się zapnę za to. Poczekaj, poczekaj, nie zapinaj.
Tylko nie za dzwonek, bo najcenniejszy. Ale jakoś kurwa ten dzwonek nie dzwonił, jak rolka była.
Nie zadzwonił jak się
<laughs> Przed. Ja, bo dzwonek, nieważna sztyca, dzwonek najważniejszy, przetrwał.
Dobra.
Przekręć go na bok, dupę mu na dół.
No, ściągniesz go sam.
Kurwa. Krzyżują te, te sześćset pięćdziesiąt. No dawaj, o i tak byś go wyprostował. No dawaj. Jeszcze. Zobacz, idzie. No teraz patrz się tam. Ale u nas prężynuje, weź więcej. Poszła? Tak? Dobrze, dobra. Elegancko tego, będzie jeździł tak kurwa jak Harley'em Davidsonem. To się wszystko, to się wszystko.
Nie będę. Wiem, wiem, wiem.
Tyle. Podziękuj tu koledze, że ci pociągnął <laughs> kłada. O. No, jakoś trzeba żyć. <laughs> Nie ma to tamto. Słuchaj, na ludzkiej krzywdzie się ludzie bogacą. <laughs> To nie jest tak. To nie myśl se, kurwa. Całe serwisy kładowe to nie na ludzkiej krzywdzie się kurwa bogacą. Jakby nie te rolki, z czego by żył kurwa? Jeden czy drugi kurwa.
Patrz, jak mogę.
Klejenie Airboxa. Mariusz zdjął swoje majtki, kurwa. Trochę śmierdzi, a nawet się zejscą, kurwa, w nich było mokro, no ale nieważne. Klei, kurwa.
Puszczasz takie głupoty pieprzysz i dzieci później oglądają, to jest kurwa.
Nie mam, dzieci mam już duże, to mogę oglądać. <laughs> O.
Moje inne dzieci.
No, twoje dzieci oglądają? I wiedzą, że ojciec bez majtek chodzi jak jeździ na kładach. <laughs> Ja nie puszczasz, kurwa. Ja bym to jo, to byś tu zaraz, kurwa, bym puścił.
Jeszcze Osmo zrobimy.
No i tu trzeba dziurkę zrobić na kołka, to ładnie dociśnie.
Kleju do steropianu i trochę otegować. Płytki sobie tu położysz. <laughs> No, klejem zategujesz, kurwa. Ty, a masz przecież gdzieś ten folię wpłynie trochę, kurwa, taśmy, ty wrogi, kurwa, w te, to opierdolisz.
Najlepiej jakby tu gdzieś to, to przy blok o tu, nie? Tak.
No i tu dziureczkę zrobić na tego.
Na kołoczka, nie?
No to wciśnie, wejdzie, no.
Przyciśniesz kołkiem, przyciśniesz kołkiem.
Wejdzie.
Kurwa, to będziesz miał lepiej niż oryginał filtr.
Tylko kurwa mata jakieś klucze, to wezmę ten na dół.
Ty może olejem go nasączyć trochę, ty może olejem nasączyć trochę, żeby łapywało kurz.
Tak.
A była tu gdzieś dziesiątka, kluczyk.
No, jakbyście mieli to.
Ktoś miał w ręce.
U mnie tam, wiesz co, w tym okrągłym odkręć i tam jest taki pionik.